Hejeczka, kochani, mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że jesteście zdrowi. Zapraszam na króciutkiego vlożka i obiecuję, że od następnego tygodnia już będą takie, wiecie, dłuższe i gadane. Tutaj tatuś wiesza mi lustro, a ja y, przyglądam rzeczy, które zostały. Już nie będziemy je wystawiać na sklep, tylko pewnie dam jakiejś fajnej pacjentce. Tutaj kubeczki, które miałyśmy na specjalne spotkanie z Amazonkami ze Śląska, także dwa kubeczki obstały się. Tutaj znalazłam śrubki, po które jeszcze wcześniej wysłałam tatę do sklepu, także tata się tak zdenerwował, że szkoda gadać, ale mu przyszło. Powiem Wam szczerze, że czasami przez nadmiar różnych rzeczy, bodźców, wiadomości, które dostaję, ja po prostu mnóstwo rzeczy zapominam. Jak sobie nie zapiszę, jak sobie właśnie gdzieś nie zaznaczę, to potrafię nawet nie przyjść na spotkanie, na które się umówiłam, albo na przykład zapomnieć o miejscu, gdzie schowałam, powiedzmy, dla kogoś prezent, także no mega jestem zakręcona. I zaczynam montować kolejnego vloga z Bali. Daje mi to mega dużo frajda. Tutaj zobaczcie, jaką dostałam propozycję współpracy. Hej, ślicznotko na chemii, także i, i bierę, bierę, bierę tą współpracę, nie zastanawiam się. A tutaj słuchajcie, pokazuję Wam moje zmarszczki, bo ostatnio pisaliście pod filmem, że nie mam, że wymyślam, że jak. Zobaczcie, przypatrzcie się tej gębie z bliska. Tak są, kochani, zmarszczki. Niestety to jest naturalny proces i albo się z tym pogodzimy, albo będziemy sobie wstrzykiwać botoksy i inne rzeczy, także są dwie drogi. No a tutaj kręcimy rolki z Emilką. Powiem Wam, że to jest normalnie robota. Jak macie Instagrama, to wiecie, co są te rolki, reelsy i to się tak wszystko wydaje fajne z boku, jak się ogląda, bo to trwa trzy cztery sekundy, ale czasami taką jedną rolkę się kręci naprawdę mega długo, bo nie wychodzi. I tutaj pakujemy paczki, bo jest ich bardzo, słuchajcie, dużo i dodatkowo miałyśmy mały przestój, bo czekałyśmy na takie specjalne cićki, taką wełnę ekologiczną, którą dodajemy do właśnie zamówienia i no była obsuwa, nie chciałyśmy to, wiecie, brzydko pakować jakieś tam bąbelki, więc troszkę się tego nazbierało. I odkąd wróciłam, słuchajcie, z Bali, to mam strasznie opuchniętą nogę, także muszę iść na jakąś fizjoterapię. W ogóle wymyśliłam taki sposób pakowania paczek, to nie było mądre, że najpierw sobie wszystko, wiecie, przygotuję, złożę kartony, wystawię cićki, następnie powkładam sobie serum, bo w większości zamówień było albo serum do twarzy, albo serum do rzęs i do brwi, albo do włosów oczywiście, te trzy produkty i no i tak sobie to właśnie przygotowałam wszystko, ale no nie było to do końca, powiem Wam szczerze, mądre, bo naświniłam w pokoju niemożliwie. Szczerze powiem Wam, że cieszę się, że ja już rzadko pakuję paczki, ponieważ ja to tak przeżywam, tak staram się, żeby to było, wiecie, turbo idealnie, po prostu, że mi to zajmuje dwa, trzy razy dłużej niż innej osobie, która też się stara oczywiście, ale ja już, wiecie, przeginam. A tutaj u fryzjera jestem i zobaczcie, tam na półeczce są moje kosmetyki, także jeżeli macie swój salon, chciałbyście wprowadzić moje produkty, to piszcie, piszcie do mnie śmiało, będę bardzo szczęśliwa. Ja ogarniam włosy, bo na Bali spaliłam się, słuchajcie, na kurczaczka. Tak, tutaj mój obiadek, a tutaj Dawid już robi Kaszankę na boczku, na kapuście i to będzie grillowo. Wydaje mi się, że to jest przepis poznański od mojej jabłonki, która kiedyś do nas przyjechała i takie coś właśnie nam przygotowała. Tu papryczka od moich rodziców, taka przepyszna i jeszcze przyprawy, nie wiem co to jest, majeranek chyba, no i oczywiście cebulkę i na grilla. A tu Wam pokażę, jaką fajną bluzę kupiłam sobie na targu u nas w mieście, na takiej hali targowej. Pytacie się często, skąd ja mam jakąś tam daną rzecz, płaszcz. Ja bardzo często, słuchajcie, kupuję właśnie na targach, w takich sklepach małych, ponieważ y, są dwie rzeczy, które mnie ku temu przekonują. Po pierwsze, nie, trzy. Po pierwsze cena, bo zazwyczaj są to rzeczy troszkę tańsze niż w sieciówkach. Po drugie jakość, bo zazwyczaj te rzeczy są dużo lepszej jakości niż rzeczy właśnie w sieciówkach. A po trzecie mam poczucie, że po prostu wspieram osoby, które prowadzą swoją działalność. Te osoby bardzo często też zakupują rzeczy z, no, z, od polskich producentów. Ja jestem bardzo zadowolona, a tutaj zobaczcie, jaką dostałam piękną garsonkę od mojej mamuśki na urodziny. To też nie jest żadna, wiecie, z, z jakiejś sieciówki, także zobaczcie, taki róż pastelowy połączony z szarym, moim zdaniem dwa najlepsze kolory. Bardzo mi się podoba, do tego jakiś na przykład t-shirt czarny, biały, spodnie i po prostu wygląda się jak ta lala, przepięknie. Dużo z Was mi w ogóle odradzało tą lampę z Action, mówiłyście, że ona się tam rozleje, ale powiem Wam szczerze, że u mnie palona jest codziennie i jest super, świetna. A tutaj pokażę Wam zawartość mojej kosmetyczki. Teraz jadę na urodziny, żeby, nie wiem, wspiąć się na górę i tam świętować moje urodziny, więc tak tutaj taki nowy podkład, który sobie kupiłam, taki troszkę bardziej kryjący, natomiast trzeba mieć nawilżoną skórę, oczywiście. Bourjois, to już wiecie, tutaj też paletka cieni z Bourjois, ona nie jest fajna, ale <laughs> biorę ją ze sobą, ponieważ jest wygodna i, i są, wiecie, takie różne podstawowe kolory. Oczywiście dwa tusze z Lovely, różowy podkręcający i turkusowy wydłużający. Do tego czarna kredka chyba też z Lovely albo z Wibo, taka, wiecie, wodoodporna i czarna jak węgiel. Trzy pędzelki, najważniejszy jest ten włochaty, jeżeli tak robicie sobie makijaż oczu, to pamiętajcie, że rozblendowanie to jest w ogóle podstawa. No i tutaj mój bronzer, rozświetlacz, nie jest to jakoś też super, też tego nie lubię, jest takie ciemne, robi plamy, no ale powiem Wam tak, że mi też tak jest żal, jak już kupię jakieś kosmetyki, to tak potem, wiecie, wyrzucić. No i to jest taki, to jest w ogóle mój ulubiony, yy, że tak powiem, antyperspirant pod pachę, tylko akurat ten jest śmierdzący. Są fajniejsze zapachy, takie właśnie kwiatowe, tego teoretycznie nie lubię. Tutaj do brwi, no i coś do ust sobie też weźmiemy. E, oczywiście Banana Beauty, kredka i, yy, i co? I no, fluid, pomada w płynie, co ja gadam. To już wiecie, że to polecam. To jest taki Naked, to jest jeden kolor, a drugi to jest coś z Coffee. Takie, takie właśnie neutralne i też z Rimmela, to one są też fajne, nie wiem, wszystko mi się w ogóle pokleiło. <laughs> I taki rozświetlający w kąciki oczu cień, też Wam już wcześniej pokazywałam. Oczywiście serum do twarzy to zawsze daję przed podkładem i oczywiście serum do rzęs, to też staram się codziennie nakładać, jeżeli pamiętam. I oczywiście chusteczki do demakijażu z Dady i zrobię sobie peeling ust, bo wyobraźcie sobie, że spaliłam sobie usta na Bali i wyszły mi wielkie bąble. I to jest w ogóle taki scrub z Hello Body. I w ogóle co się stało z tą firmą? Czy ktoś w ogóle pamięta? Przecież kiedyś te Hello Body to wchodziło prawie z lodówki. Wszystkie influencerki polecała, teraz cisza. W ogóle nikt, nikt o tym nie wspomina. Ja kiedyś dostałam taką paczkę, którą miałam rozdać pacjentkom na onkologii, także miło to wspominam, ponieważ yy, większość firm się na to nie godzi. Albo ogólnie mnie olewa, pisząc najpierw maila, że oczywiście wyślemy Pani kosmetyki dla pacjentek, a potem się oni odzywają. Buziaczki!